Pośpieszmy się. Damien może być w niebezpieczeństwie.
Albo martwy.
Tak myślisz? Sprawiał wrażenie zapędzonego.
Dobra, lecimy dalej z Regisem.
Nie z potworami.
Nie wiem, co się stało, mm, ale myszka mi wysiadła, nie działa tak jak powinna. Dobra, już jest ok. Na drugi ekran mi przechodziła, czajcie to?
Patrz, tam. Zajmijmy się, zanim znów zabiję.
Myślałem, że wampiry niższe was nie słuchają.
Co do zasady nie.
To jak Dettlaff poszczuł je na miasto?
Mówiłem ci, on jest wyjątkowy. Umie je naginać do swojej woli. Kontrolować samą myślą. Dopóki sam nie postanowi odstąpić albo nie zginie, nie zaprzestaną ataków. Zdychaj!
Człowiek chce normalnie Bruksę zaatakować w świecie i nie może. I zaraz zginę tylko i wyłącznie ze względu na to, że nie wiem, kurwa, z jakiego względu właściwie. Tfu.
Pośpieszmy się.
Dobra, ja chyba za wysoki poziom sobie narzuciłem jak na powrót do gry. Eee, także zrzucę sobie go i... Albo nie, nie. Przegrywajmy.
Sprawiał wrażenie zaprawionego w boju.
Z ludźmi, nie z potworami. Patrz,
Zajmijmy się nim, zanim się zabije.
Myślałem, że wampiry niższe was nie słuchają.
Co do zasady nie.
To jak Dettlaff poszczuł je na miasto?
Mówiłem ci, on jest wyjątkowy. Umie je naginać do swojej woli. Kontrolować samą myślą. Dopóki sam nie postanowi odstąpić albo nie zginie, nie zaprzestanie ataku.
O.
Co was?
Ta zginęła. A ja zginąłem wtedy od ognia. sto procent. Bo jestem głupi.
Co za rzeź.
Potwór wciąż tu jest.
Świetnie odwrócił agro, dziękuję mu.
Pora się rozejrzeć. Pancerz nic mu nie pomógł. Pazury przecięły metal jak kartkę papieru.
Musimy się pośpieszyć.
Nie utrzymali szyku. Uciekali.
Czuję krew Damiena. Został raniony.
Chodźmy. Uliczna barykada.
Bez sensu. Dla wampira to żadna przeszkoda.
Nie wiedzieli, nie zdążyłem ich przygotować.
I co, pasku? O nie. Muszą być tam, w banku. Zabarykadowali się.
Nie mogą zobaczyć, że jestem wampirem. Wybacz, Geralt, ale musisz pomóc mi sam. Ufam, że dasz.
Giń.
Zabiłeś go? W pojedynkę? Ten skurwysyn wytłukł połowę mojego oddziału.
Widzę, że mało brakowało, a dopadłby też ciebie.
Musisz się wycofać. Natychmiast.
Mam obowiązki wobec tego miasta.
Nie pomożesz mu, prowadząc żołnierzy na rzeź. Damien, pamiętasz naszą rozmowę w pałacu? Powtarzam, nie macie żadnych szans.
Oddział! Opatrzyć rannych i przygotować się do wymarszu.
Mądra decyzja. I jeszcze jedno. W walce z wampirami używajcie wyłącznie srebra. Każ alchemikom wyprodukować jak najwięcej oleju przeciw wampirom. Nakładajcie go na miecze. Uważajcie szczególnie na Alpy i Bruksy. To te o sylwetkach kobiet. Potrafią znikać. W walce z nimi sprawdzają się petardy z opiłkami srebra.
Dzięki, Wiedźminie. Mam nadzieję, że jesteś wart pieniędzy, jakie obiecała ci księżna. I że przyniesiesz łeb tego drania, który za to odpowiada, nabity na hak.
Możesz mi zaufać. Rozwiążę wasze problemy.
Niby jak?
Na razie musi wystarczyć ci tyle, że potrzebuję Syanny.
Przecież znasz decyzję księżnej. Syjana ma oczekiwać na proces. W zamknięciu.
Znamy decyzję, ale się z nią nie zgadzamy.
Wy macie taki luksus. Ja nie. Przysiągłem wierność jej miłości.
Ludzie giną z powodu jednej osoby.
Jeśli księżna się dowie, że wam pomogłem, sam pójdę pod gilotynę.
Z pewnością. A my tuż po tobie. Mimo to zaryzykujemy. Obawiam się, że marnujemy tu czas, Geralt. Chodź.
Zaczekajcie. Kiedy... Kiedy ostatni raz widziałem Syanę, jej miłość prowadziła ją do pałacowego pokoju dziecięcego.
Pokoju dziecięcego? Jesteś tego pewien?
Przestań. Służę na dworze od lat, znam tam każdy kąt. Więc tak, jestem pewien do ciężkiej cholery.
To co? Księżna zamknęła ją w domku dla lalek?
Szczerze, nie mam pojęcia. Ale powiedziałem ci wszystko, co widziałem. A co ty z tym zrobisz? To już nie moja sprawa.
Rozumiem. Sprawdzę to. A ty wracaj do garnizonu. Najlepiej po moich śladach. To przetarty szlak.
I dziękujemy. Bardzo nam pomogłeś.
Pomogłem Beauclair. A przynajmniej taką mam nadzieję.
Chodźmy, Regis.
To tu.
My tu zakończymy naszą tułaczkę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Hej.